Cześć, tutaj Paweł z Grajdołek T V. Dzisiaj przygotowaliśmy dla Was unboxing nowej gry pod tytułem Nosedive. Gra wydana na podstawie odcinka Netflixowego. Gra tak naprawdę, która potrzebuje do grania smartfona. Otwórzmy pudełko, zobaczmy, czy smartfon jest w środku. Ok. Więc co mamy w środku? Mamy planszę gracza. Według opakowania wydawała się być mniejsza, jest całkiem fajna, na grubej tekturze. Książeczkę z instrukcją. Cztery żetony, czyli tak jak czytaliśmy, żeton influencera i yy, trzy żetony. Dwa, cztery, aż sześć pionków w takich dosyć pastelowych, bladych kolorach. I dwie talie z kartami, czyli to są te karty opisane. Tyle, koniec pudełka. Minęło trochę czasu, udało nam się zagrać w Nosedive'a dosłownie trzy pięć razy i teraz mogę Wam powiedzieć kilka y, słów na temat tej gry. Po pierwsze, do gry niezbędna jest aplikacja. Aplikację bez problemu instalujecie na telefonie albo na tablecie. Y, W aplikacji wpisujecie imiona od jednego do sześciu graczy, z którymi będziecie grali. Ja przykładowo wpiszę y, dwóch, wybiorę kolor pionka, wpisuję imię swoje, dodaję drugiego gracza z pionkiem najmodniejszym, czyli różowym. I aplikacja mówi, wpisz imię trzeciego gracza. Wiadomo, nie da się zagrać w Nosedive'a na dwóch. Tak przygotowana aplikacja pokazuje nam ranking graczy, rating, który w tej grze będzie się często zmieniał. Zaczyna gracz z najwyższym ratingiem, w tym wypadku szary gracz. Na pudełku i w instrukcji jest informacja, że gra jest od trzech do sześciu graczy i że trwa czterdzieści pięć minut. Myślę, że czterdzieści pięć minut to minimalna ilość czasu, jaką musicie zarezerwować na tą grę. My próbując zagrać to w trzech albo czterech graczy, to ta godzinka była na spokojnie. Gra też nie jest do końca czytelna i logiczna za pierwszym razem, więc zarezerwujcie naprawdę trochę więcej czasu. Tasujemy talię kart. Na początku każdemu z graczy rozdajemy po pięć kart.
Specjalnie dla Was ułożymy to wszystko w otwarte karty, tak żeby... Zresztą tak zaleca instrukcja na pierwsze rozgrywki, żeby mniej więcej wiedzieć, czego się można spodziewać. Ok, przykładowa karta ma ilość punktów. Ta ma akurat trzy gwiazdki i opis jakiejś sytuacji. Będziemy przydzielać się nawzajem te karty na, na pulę, które potem będziemy losować. W jaki sposób to się rozgrywa. Każdy gracz w kolejności, zgodnie z ratingiem z aplikacji, wybiera, jaką, jaką, jaki ruch będzie wykonywał w czasie swojej rozgrywki. Czyli w naszej rozgrywce jest to gracz najpierw szary, potem różowy, potem zielony. I teraz gracz ma do wyboru następujące opcje. Gracz rozpoczynający najpierw przykłada żeton. Gracz rozpoczynający posiada gwiazdkę, tak zwany influencer posiada gwiazdkę, przekłada żeton doświadczenia i wykonuje swój ruch, wybierając pole, które chce zagrać. Jeżeli postawi pionek w tym miejscu, otrzymuje żeton doświadczenia. W tym miejscu będzie mógł zagrać jedną zakrytą kartę. W tym miejscu będzie mógł zagrać jedną odkrytą i jedną zakrytą, jedną odkrytą kartę. To miejsce pozwala nam dobrać na rękę dwie karty. Następne miejsce dobieramy jedną i zagrywamy jedną odkrytą kartę, a w ostatnim miejscu zagrywamy dwie odkryte karty. Ważne jest, że pionków na koniec tury nie zabieramy na linię, na pole startowe na dole, więc jeżeli zacznie się następna tura i bardzo by mi zależało, będąc szarym graczem, aby dobrać w tym momencie dwie karty, bo nie mam co zagrać, staję tu, wyrzucam wtedy tego gracza na dół, ale muszę mu oddać jedną swoją kartę, jeżeli taką posiadam. Mogę w tym momencie także zagrać opcję dobierz jeden i, i zagraj jedną odkrytą. Wtedy nie muszę się dzielić kartami z zielonym graczem, a on nie może też dobrać dwóch, ani dobrać jednej, nie płacąc żadnej kary. Karty, tak jak mówiliśmy, ma, mają różne punkty. Są też karty tracisz jeden punkt, są też karty z opisem podwójna strata. To wszystko liczy się w momencie wpisywania wyników naszej rozgrywki w aplikacji. Podwójna strata spowoduje, że na przykład będąc influencerem nagle możemy przestać się w ogóle liczyć w tej grze. Na początku fazy stylu życia, czyli przechodzimy do właściwej rozgrywki i na początku fazy stylu życia gracz dobiera, gracz influencer, gracz, yy, wracamy tu, resetujemy ustawienie do początkowego. Influencer wybierze cztery kary, karty, wybierze cztery karty. Kart dobiera zawsze tyle, w ilu graczy toczy się rozgrywka. Jeżeli ta jest rozgrywka na trzech graczy, to influencer dobiera trzy karty. Jeżeli dwóch, jeżeli czterech to cztery, pięciu to pięć. Gracz prowadzący zawsze odkrywa dwie, resztę zostawia zakryte, czyli w przypadku rozgrywki na trzech graczy jedną kartę zakryje, dwie zostawi odkryte.
Na koniec tury, na koniec rozgrywki, tury, fazy będziemy, każdy z graczy wybierze sobie któryś ze stosików. W zależności od tego, jak one się będą rozwijać, może to być stosik z jedną kartą, stosik z kilkoma kartami. Mm. Dostanę na pewno kartę z jedną gwiazdką. Tu dostanę na pewno kartę z czterema gwiazdkami. Tutaj tylko influencer pamięta i wie co, jeżeli pamięta, to wie, co tam się znajduje. Na koniec gry ważne jest to, że jeżeli mamy rating powyżej dwóch, to punktują nam wszystkie karty z jedną i dwoma gwiazdkami, więc jeżeli uzbieramy dużo kart cztero- i pięciogwiazdkowych, a nasz rating będzie na poziomie dwóch, trzech, niestety te karty nam nie zapunktują na koniec gry. Ważne jest też, żeby obstawiać wszystkie możliwe karty. Faktycznie najbardziej opłacają się karty z czwórką i z piątką, ale dużo jedynek i dużo dwójek też może być strategią prowadzącą do zwycięstwa. Jeżeli graczy w tym momencie byłoby pięciu, to początek gry mógłby wyglądać w ten sposób. Czyli influencer rozkłada pięć kart, zawsze tylko dwie są odkryte. No i teraz przykładowo w swojej turze gracz szary rozpoczyna grę. Mamy dużo kart. Zagram dwie odkryte karty. Skoro mam dwie karty, tracisz jeden punkt. Zasugeruję przeciwnikom, że środkowy stosik będzie najbardziej korzystny, bo tutaj na pewno coś stracą. Następny w rozgrywce jest według moich ustaleń gracz różowy. Tak, więc różowy gracz zagra na pewniaka, dobierze dwie zakryte karty do swojego stosika, tylko on jej widzi. I gracz zielony wykona ruch, czy tu oczywiście żeton doświadczenia już powinien leżeć, zagra jedną zakrytą kartę. Myślę, że warto jest się pozbyć tej karty i tracić jeden punkt też tu schowamy. W tym momencie zakończyła się pierwsza runda, ale dalej trwa pierwsza faza, dopóki nie znikną wszystkie te żetony, więc przechodzimy do fazy drugiej i w tej samej kolejności, w której rozgrywaliśmy pierwszą rundę, przechodzimy do drugiej rundy i w tej samej kolejności z pierwszej rundy kontynuujemy ruchy, czyli w tym momencie mam do wyboru trzy pola. Mogę wybrać karta, dobierz jedną i zagraj jedną odkrytą, czyli jedną pozyskuję. Tu była jedynka, te karty możemy tak układać, żeby widzieć, co na nich jest. Więc dokładam kartę z kawalerka na poddaszu z widokiem na wysypisko śmieci, jednopunktową. Gracz różowy skorzysta z okazji, że się, yy, że nabył trochę kart, może teraz zagrać jedną odkrytą, jedną zakrytą. Podnieśmy trochę pulę i tu zagrajmy piąteczkę, a jedną zakrytą schowamy jedynkę, a zabawmy się w stosik kart zakrytych. No i gracz zielony korzysta z okazji, dobiera dwie karty. Niekoniecznie warto zbierać dużo kart, warto budować taką kupkę, którą my zwiniemy, a nie inni gracze. I trzecia, ostatnia runda. Gracz szary dobierze punkt doświadczenia. Gracz różowy zagra jedną e, zakrytą kartę, czyli schowajmy ją tu. I gracz zielony Ma dużo, więc może zagrać dwie odkryte karty. Rzucamy tutaj, tracisz jeden punkt i rzucamy yy, jednogwiazdkową kartę na tą kubkę. Wszędzie mamy po cztery karty. Przychodzi moment wpisania do aplikacji, czyli koniec pierwszej fazy. Przechodzimy do fazy doświadczeń, ale zanim to każdy z graczy w kolejności odwrotnej do kolejności rozgrywania wybiera po jednym stosie z kart. Ym, chyba jasna sytuacja, że warto zaryzykować, ten tracisz jeden punkt, więc gracz yy, zielony weźmie tą kubkę kart, gracz różowy yy, tą kubkę, szaremu zostaną karty w ciemno. Karty odsłaniamy, to cały czas jest ręka gracza. Te karty zostają przed graczem odsłonięte. To jest tak samo ręka, te zostawiamy odsłonięte. Czyli mamy jeden, dwa, cztery, jeden, jeden, cztery, tracisz jeden punkt, tracisz jeden punkt. No i gracz rozgrywający, nasz influencer. Och, co za pech, dostał trzy razy, tracisz jeden punkt. No i kartę z jednym punktem. Teraz przychodzi moment na użycie aplikacji. Zaznaczamy te wszystkie wyniki. Nie ma podwójnej straty, karty tracisz jeden punkt, zostają na koniec rozgrywki. Gracz szary yy, ma żeton doświadczenia, co zaznaczamy wciskając guziczek z plusem. Klikamy dalej i urządzenie trafia do gracza zielonego. On ma, on musi poszczególnym graczom udostępnić doświadczenia takie, jakie wylos-, takich, jakie wylosuje nam aplikacja. Yy, w tym wypadku to uczucie, gdy widzisz, jak kule gradowe wielkości piłek golfowych lecą na twój samochód i gdy naprawdę musisz się załatwić, a przed toaletą ustawiła się gigantyczna kolejka. Mamy dwa niefajne doświadczenia, jesteśmy najgorszym graczem w stawce, jeśli chodzi o rating. Myślę, że kulki golfowe, znaczy grad wielkości kulek golfowych przydzielimy szaremu graczowi, a kolejkę do toalety graczowi różowemu. Potem dostajemy polecenie przekaż aplikację kolejnemu graczowi razem z kolorem. Tu mamy kolejne dwa wydarzenia, przydzielamy je. Pierwsze, zgnieciona w plecaku kanapka to wciąż kanapka, a ostatnie to uczucie, gdy w pracy nagle nie ma internetu. Znowu mamy dwa negatywne, no to z kanapką jeszcze jako tako. Więc to z kanapką przydzielimy graczowi, który ma wyższy rating, żeby polubił to, co mu udostępniamy. No i gracz, który ma dodatkowe doświadczenie, wybiera dwa doświadczenia spośród trzech. On właśnie dostał dodatkowe. Wykorzystał tą możliwość, więc być może będzie mu łatwiej przypodobać się innym graczom. Pierwsze to jest prowadzę warsztaty z improwizacji teatra- teatralnej dla grupy nadąsanych nastolatków. Drugie, płacę za ubezpieczenie, a trzecie, nie wiesz, co to ból, jeśli nie musisz słuchać ojcowskich sucharów. Mhm. To ostatnie w miarę zabawne przydzielimy graczowi z wyższym ratingiem, to z niższym, ten gracz z niższym ratingiem dostanie warsztaty. No i aplikacja Każę teraz przejść do fazy oceny doświadczeń, czyli jako zielony gracz muszę ocenić, które z doświadczeń mi się podobało, które nie podobało. W przypadku gry na trzech graczy oceniamy obydwa doświadczenia. Kiedy mamy graczy czterech, pięciu, sześciu, tylko dwa z nich podlegają ocenie, bo wskazujemy najfajniejsze i najmniej fajne. To uczucie, gdy w pracy nie, nagle nie ma internetu, jest niekorzystnym, negatywnym doświadczeniem. Prowadzę warsztaty z improwizacji, będą w tym wypadku na plus. Yy, czyli zdisowałem doświadczenie, którym podzielił się ze mną różowy gracz, polubiłem to od szarego gracza. Przypomnijmy, szary gracz miał najwyższy rating. Przekazuję urządzenie do gracza różowego. Oceniam kolejne dwa wydarzenia na chybił trafił, żeby wam pokazać, jak ta rozgrywka działa. Polubiłem znowu szarego. No i w tym wypadku kanapka jest na plus. Negatywnie oceniam grat. Kontynuuję i patrzymy na wyniki. Trwa obliczanie ocen. Gracz szary ma rating trzy i cztery, gracz różowy dwa i osiem, gracz zielony dwa zero. Przez to, że wspomnienia, doświadczenia, którymi dzielił się z nami gracz zielony, nam się niekoniecznie podobały. On jest graczem na pewno trzecim przez dłuższy czas w tym momencie. Gracz szary jest pierwszy. Oczywiście pionków nie zabieramy, gramy następną rundę w takim ustawieniu, w jakim zostało. Resetujemy tylko żetony doświadczeń, znaczek influencera przekazujemy. W tym wypadku nie przekazujemy, bo znowu gracz szary jest influencerem, ma najwyższy rating. I w ten sposób zagrywamy trzy rundy. Gracz, który na koniec trzeciej rundy ma najwyższy rating, nie oznacza, że wygrał. To oznacza, że dodaje wszystkie karty z gwiazdkami, które zdobył, wybierając kubki z kartami, zgodnie ze swoim ratingiem. Czyli w tym momencie, jeżeli mam dwie jedynki, a rating mój jest trzy i cztery, to mam dwa punkty na koniec gry. W przypadku gracza zielonego, jeżeli mamy rating dwa zero, a mam kartę z jednym punktem, jedną kartę z jednym punktem, mam jeden punkt, tylko że dostałem trzy karty z napisem tracisz jeden punkt, powinienem mieć minus dwa, no ale wiadomo, do końca gry jeszcze dwie rundy mam szansę się odegrać. Jaka jest nasza ocena, jakie jest nasze spostrzeżenie na temat tej gry? Nie do końca <laughs> wiemy, za co dostaje się punkty, nad czym polega budowanie tego ratingu. Zagrywamy karty, śmiechu jest naprawdę sporo przy tym. Doświadczenia naprawdę polot pełen, są tu fragmenty odcinków seriali, są tu całe odcinki, na tych kartach wydarzenia z przeróżnych historii. W jaki sposób te punkty się zyskuje, to pokrótce omówiliśmy w filmie. Czy jest to zawsze logiczne i sensowne? No nie do końca mogę się wypowiedzieć na ten temat, nie jestem w stanie za- zaobserwować żadnych prawidłowości czasami. Na pewno gra nie jest nudna. Na pewno więcej niż pięć rozgrywek w tym samym składzie powoduje, że coraz lepiej się poznamy, ale niekoniecznie chcemy dalej w to grać. Na pewno wielkim plusem tej gry jest szybkość jej rozkładania. Wyjmujemy talię kart, wyjmujemy planszetkę, cztery pionki, trzy pionki. No i gra jest gotowa. Pobranie aplikacji, jeżeli już jej nie mamy, zajmuje dosłownie chwilę, co sprawdziliśmy przed nagrywaniem tego wideo.
No i gra jest poręczna, turystyczna. Pudełko i tak zajmuje jak na tą grę sporo miejsca, ale można ją ze sobą zabrać wszędzie. Dziękuję za oglądanie, zachęcam do subowania kanału, do klikania łapek pod filmem i do zobaczenia.